To dzień dobry. Ja już nawet nie pamiętam, jak to się w ogóle grało.
Znowu.
No.
No tak za każdym razem. Nagramy jeden odcinek, potem nie wiemy, co się dzieje. Nie wiem, klikam przypadkowo naciski.
Ja już w ogóle... W moim przypadku to działa, no bo... Nie wiem jak u ciebie.
Ale pamiętam, miałem takie fajne kombo na nie ustawione, tylko kurwa nie pamiętam, jak teraz się je robiło.
Ogrom czasu minęło, od kiedy żeśmy w ogóle widzieli te ekrany tutaj. I postacie.
<laughs>
Nie?
No dość tak. Ogólnie jeśli będziecie słyszeć jakieśkolwiek różnice w dźwięku, to dlatego, że nagrywamy z pomocą takiego nowego programu.
Discord.
Discord. I testujemy.
Ale jak na razie wszystko idzie bardzo dobrze. Mimo że to jest też przez neta, nie?
Chociaż mi się trochę przerywa.
A u mnie wszystko jest okej. Przyznaj się, pornole włączyłeś w tle.
Jaki to ma sens?
W sensie, że co?
Pornola w tle.
No wiesz, ładuje ci się filmik w tle i tak ten, też może ten... No mojemu przykładowo Bracholowi, jak gra w BF-a, to czasami jak włączę filmik w ten na necie, to mu się przycina, nie? I dostaje pinga dziwacznego.
Random Mission.
A właśnie, też w ogóle zapomniałem o tych misjach.
Special Active.
A, my musimy jeszcze te... Jakieś...
A, skille. Skille użyć trzeba. Success.
Tylko że ja używam skilli i jakoś nie ten... No chyba, że muszę te, co mają 100%, nie? Raczej 100% co biorą.
Nie, obojętnie jakie.
No ja właśnie strzelałem tym kulkami tymi, no to chyba... Że special skilla to uznaję właśnie mi tego. Ten ostateczny atak.
Co to jest?
Nie wiem. Ale to niebezpieczne jest. Jakiś elementarny coś tam.
Darkness. Eliminate darkness. Zajebisty quest. Use a skill. Extreme Heavenly Love excluded. To... <laughs> Serio.
Ja nic nie widzę czasami na tym ekranie.
Co się dzieje? Czuję się jak takie dziecko we mgle w tym momencie.
Chyba musiałbym powyłączać większość tych powiadomień na ekranie, bo to jest pełno niepotrzebnych rzeczy.
Ale tego się nie da <laughs> wyłączyć.
No to jest problem.
No sorry ziom, koreańska gra.
Więcej na ekranie zajmują teksty niż sama gra, nie?
<laughs> Ej, bo ja miałem peta kiedyś, nie? Ale już go nie mam chyba.
A czemu nie masz? Umarł ci?
No, no tego smoka miałem, nie?
Aha, no, bo teraz te nowe... Te skrzynki nam dali. O, Przed chwilą mi się zawiesił ekran, nie?
Miałem biały ekran, no.
Jakiegoś... A mi się po prostu zawiesił cały, tak stanęło w miejscu. Wiara lata tym całym... Lucy, ja coś tam, ten, teges. Czasami nic nie widzisz, o co chodzi. A i tak dostałeś tego.
Kliknij exit. A my tu mamy w ogóle Lucję.
No. Ja myślałem, że ciebie wywaliło z tego.
Nie.
Steamu. Czekaj, pety. Ewoluuje mi.
Ej, dostałem buty plus 7. A nie, bo to są te sparingowe, to jebać.
Orzesz ty.
To są te sparingowe.
Mój zwierzok ewoluował.
A mój jeszcze nie. Ma 95. Kaczing. Czy szanowny pan Besek jest gotowy?
Co jest?
Gotowy.
What?
Halo?
No co?
Czy jesteś gotowy?
No jestem gotowy.
Bo potem znowu będzie metal, kurwa.
No, wtedy to miałem co układać, a teraz nawet nie mam co układać. Bo wszystko jest poukładane wcześniej.
Jezu, tyle rzeczy w tym skrzynce odbiorczej.
Aha, czyli muszę jeszcze później skrzynkę odbiorczą zerknąć.
Ja jak nie zdążyłem ostatnie rzeczy wyciągnąć, kurwa.
<laughs> No i chyba będą... Dochodzimy do tego momentu, co będziemy musieli robić 300 razy jedną misję.
Aha.
Aha.
Chociaż najgorsze mamy za sobą, powiem ci szczerze. Jakościowe skóry.
No bo będzie jeszcze gorzej, nie?
A nie, czekaj, wróć. Potem będzie jeszcze tylko chujowe ten ogród, co jest w Pejcie. I te turbiny.
A, tych co trzeba będzie tych dwóch całych kolesi załatwić, nie?
Ta.
Trzy.
To jest przejebana misja.
Znaczy ten... Nie chomik, tylko... Jak to nazwać? On jeszcze jakoś później ewoluuje? Jest mały, jest dzieckiem, potem dostaje tą chustę i jeszcze coś tam się z nim dzieje, czy tak?
A ty już jesteś mocarz, nie?
Chociaż w sumie nawet nie wiem. No bo najpierw jest diamencik, potem jest dziecko i potem jest ten.
Jest kryształ, dziecko, kryształ dziecka, a potem jest duży. A potem nie wiem, co się z nim dzieje, tak szczerze.
A on nie dostała później jakiejś broni czy czegoś?
Nie.
Ja tam wziąłem z tych paczek, co nam dawali za powrót tą ze tą, co mają jeszcze ziarna w sobie, nie? Tego drzewa. Więc... Tak na wszelki wypadek. Wszelki wielki.
250 many trzeba zużyć. Żaden problem. 750, o kurwa.
To już gorzej, nie?
Ale czasu jest sporo, więc. Mission success. Łe. Co tu się dzieje? Ale ty widzisz, co ta Luciel kurwa robi?
Ta, widzę. W sumie...
To jest pojebana postać. W chuj.
Prawie widzę. Bo raz widzę, a raz nie. No ej, zegarek. Jeszcze nie zrobiłem tego...
To jest pojebana postać w chuj.
Nie mam dopiero 500 tego many, a wydane, a oni jeszcze chcą.
Coś mało skilli używasz.
Bo moje też używają więcej tego, potrzebują skilli, żeby ten many wyssać. No i też w sumie nie używam tych. No, potion, tych potek, nie? Na manę. Tylko na życie. Bo niestety ekwipunek tutaj jest ograniczony.
Bo ja tu mam jednego skilla. Ja tu mam jednego skilla, który nie mam pojęcia, co robi. Aha, już wiem. Już jest zajebisty. <laughs> Już wiem, czemu go wziąłem. Nazad Grand Prix. <laughs> Kurwa, z tym kluczem.
No. No, już chciałem powiedzieć, że się nie uruchomi, bo mi cały czas migała ta myszka na ekranie. Nie. Użyj extra hair, heli love, coś tam, coś tam, coś, skilli raz, 100 razy. Na razie mam 30 coś. 100 razy użyć skilli, nie? To jest.
Ja mam 40.
A ty masz zegarek może? Bo ja nie mam zegarka.
12:03.
Bardziej mówiłem o tym, ile nagrywamy, o to.
Skąd mam wiedzieć? Nawet nie wiem, kiedy my zaczęliśmy.
Czekaj, ile to trwało? 4 minuty, 5 minut i po 5 minut, 10 minut będzie jakoś, nie? Już. Tak przynajmniej mi się wydaje.
Może, a może nie.
A może jednak? A może dlaczego by nie? A po co, na co, a dlaczego? Na co ci te grzyby?
Dobra.
Czekaj, to teraz ten...
Co ja to podostawałem od tej Kamili? Jakaś skrzyneczka. Peso Bring Cube.
Mówisz, że mocarz powinien być? A jak mam tin, <laughs> tylko napisane koło niego?
On chyba jeszcze jeden level ma.
Ej, mój pet ma 98%, no kurwa.
<laughs>
Zlitujcie się. Ale czekaj, bo ja dostałem zestaw pierścionków.
Nie ma tak dobrze. Czekaj, ja muszę właściwie teraz właśnie też zobaczyć tą skrzynkę, ile jest. O matko jedyna. 1, 2, 3, 4. Guild coins?
Made Ariel card. Summon Made Ariel. Uuu!
Nie mam miejsca w ekwipunku, dobrze. Pięknie. Jak już dadzą ci ten, to już konkretnie.
Saga Note.
Akcesoria. Karta. Itemy, questy, skrzynki. O, trochę tego. Żarcia dla peta. Doszło więcej.
Co tu się dzieje?
Jakieś tabletki, jakieś te. Co to jest w tej skrzyni? Nie jest. O kurde, pierścionków od groma. I co te pierścionki mogą dawać? Misa jakiegoś magicznego tego, coś, ten, teges. Musiałbym iść. Co to jest? H na PvP. Te. A nie, to nie działają na PvP.
Pierścionki?
Dobra.
No.
Lód. Wybuchy. Duszę jakiegoś trackera czy coś.
Powiedz, kiedy ready.
Może już teraz włączyć. Jedyne co mi zostało w tej skrzynce to jest jakiś ostatni i niby mi pisze, że nie ma miejsca i prawdopodobnie to jest we itemy. Albo może i nie, ale... No nie, dobra jest. Return Hero A, te. Skrzynka powracającego bohatera.
Bohatyra.
Jej, nie mam miejsca w ekwipunku.
Kurwa, Berserk, jak ja mam w co grać? To jest straszne.
Aha, w sensie, że tam na wyjeździe, czy ogólnie?
Ogólnie.
No to musisz wziąć jakiś stary tytuł. Zabawy.
Nie mam jaki. Nie mam pomysłu.
No wiesz, ja wziąłem tego Fallouta, zacząłem grać, nie? I w sumie to widzisz.
Nie chce mi się. Zagram jedną rundkę w Lola, potem gram tak z 2-3 meczyki Rocket League i potem się zastanawiam, co dalej robić.
Rocket League'a też sobie wziąłeś?
Zajebista jest.
Gdzie teraz idziemy?
Cargo Ship, bo chcę zobaczyć filmik.
Aha. Coś cencel. Warum cencel? Ktoś pod koniec zdecydował się, że jednak mu się nie chce?
O, widzisz. Jak ty szprechasz po niemiecku, ty. Japan Animu. Ok.
Muszę sobie porobić miejsce w ekwipunku.
56 level, co on tu robi, ty?
Może pominął paręnaście questów.
Ło, to już widzę, też się zmieniło. I to w chuj.
Co to jest tak? Najlepsze to są tutaj te pieniądze według mnie. Tak. Wypadają tak w ogromnych ilościach, a i tak nikt na nie nie zwraca uwagi.
No. Nikomu nie jestem potrzebny.
A no tak. Trzeba iść na dół.
Co oni porobili z tymi mapami, ja nic nie wiem, co się dzieje.
No całkowicie się zmieniają.
Ale w końcu coś takiego... Tak w sumie powiew świeżości już, nie? Tylko niepotrzebnie skracali te plansze.
Czasami nawet nie wiesz, czy trafisz przeciwnika, bo tak jest skręcona mapa, nie?
<laughs>
Przykładowo używasz skilla, a jesteś na rogu ten, a jest zakręt przykładowo. Twój skill leci gdzieś tam, a przeciwnik nadal zostaje w jednym miejscu.
20 razy zaatakuj przeciwnika bez przerwy. No i to będzie ciężkie przy takiej ilości osób.
No.
Nie zrobię tej misji.
A tym bardziej, że 20 razy, nie?
Mhm. Zrobiłem!
Ja też. Nie, raczej nie.
Wow!
Nie włączyłem tego. <laughs> Nie to, nie spojrzałem na to, co trzeba. Nie, ja raczej tego nie zrobię, bo wszyscy <laughs> idą do przodu i rozwalają przeciwników tak bez niczego.
<laughs> No Berserk jeba opierdalania się.
Równie dobrze mógłbym stanąć w jednym miejscu i czekać aż te...
Patrz!
Łoci animacja.
Wally numer 9! Zniszcz ich! Wally!
A co się stało z całą resztą?
Jaką resztą?
No z pozostałą. Od 1 do 8.
Nie wiem.
Ty czujesz to, że mi zabrakło jednego uderzenia?
<laughs> Masz jeszcze szansę.
Dosłownie jednego.
Masz jeszcze szansę.
Nie, bo już mi się skończył czas, zanim on się ten zmienił.
Co ty gadasz? Jeszcze jest minuta. A nie, bo mi się zegar zatrzymał.
No nie, mi już się skończyło.
Mi się zegar zatrzymał, zapomniałem.
A.
Nazot Destroyer Tickle.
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 Ciekawe, czy teraz animacja też będzie tak samo głośna, jak było wcześniej? Czy nie?
Nie, tylko jest.
<laughs> Na głębokim, dalekim końcu.
O mój pet, Evolve.
<laughs> Digi ewolucja.
Co wy kurwa latacie? Głośna fuj!
Ja pierdolę.
Ała. Chyba ktoś nie umie obsługiwać, kurde, tego sprzętu do tego, do dźwięku, ustawiania dźwięku.
Kurwa, jak mi to rykło. To Inoros.
Co on co mi bredzisz tutaj, że wszystko jest zajęte? No dobra. Niech ci będzie. Parę rzeczy faktycznie wygląda na zajętych.
To co, kończymy.
No tak, kończymy, kończymy. Musimy poukładać tutaj faktycznie parę rzeczy, bo... I pokrafcić parę przedmiotów, bo ekwipunki się kończą. No to mam nadzieję, że wam się podobało i bye do nie wiadomo kiedy.
Bye.